Jaki tu syf. Chyba wczoraj się być niezła imprezka. No co? Au, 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 au. Tylko szybko, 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 szybko wstawaj. Nie chce mi się. Gdzieś na mnie zła, czy co? Nie jestem zła. Idź sobie. Kiedyś. No, kiedy on będzie? O! No w końcu jesteś. Sorki, trochę się pogubiłem. Tak mi na łóżko. Co?
Psiek! Kogo szukasz? Spróbuj jeszcze raz.
To już jest koniec tej serii. Prawdziwa twarz Merry rodzinka. Podczas tego odcinka żaden pet shop nie ucierpiał. PS, ja nie umarłam, ja nadal żyję. <laughs> No, ale w tym odcinku tak jakby umarłam. <laughs> Teraz się z wami żegnam i na razie.